Rozkład dla bliźniąt na październik 2025 roku. Dla bliźniąt wyszedł pustelnik odwrócony. Mówi on nam, że unikasz refleksji albo czujesz, że samotność ciąży ci bardziej niż zwykle. Możesz mieć problem z odnalezieniem odpowiedzi w sobie i szukać rozproszenia na zewnątrz. Dziewiątka mieczy to lęk, stres, zmartwienie się. Październik może przynieść niepokój i bezsenne noce. Rycerz mieczy to nagła akcja, szybkie decyzje, pójście do przodu z dużą determinacją, ale też impulsywność. As buław to nowa energia, inspiracja, początek czegoś ekscytującego, to ogień, który zapala się do działania. Dwójka mieczy to trudność w podjęciu decyzji, wewnętrzny konflikt, blokada w wyborze. Król buław za to to dojrzałość w działaniu, charyzma, umiejętność kierowania energią, to karta lidera i pewności siebie. Październik dla bliźniąt zaczyna się od poczucia zagubienia i dużego stresu. Możesz czuć, że nie wiesz, w którą stronę iść, a strach blokuje cię wewnętrznie. I jednak w połowie miesiąca pojawia się ogromna energia działania. Rycerz mieczy i as buław pchają cię do przodu. To może być czas odważnych decyzji, nowego projektu, pomysłu lub nagłego przełomu. Dwójka mieczy pokazuje, że mimo tej energii wciąż możesz wahać się w wyborach. Głowa mówi jedno, a serce drugie. Ale październik zamyka się mocną kartą, królem buław. Ostatecznie znajdziesz pewność siebie i przejmiesz kontrolę nad sytuacją. Wyzwaniem dla ciebie jest nie dać się sparaliżować strachowi ani wewnętrznym dylematom. Twoją lekcją to twoja moc leży w odwadze i umiejętności działania z pasją. Nie pozwól, żeby strach czy niepewność decydowały za ciebie. Masz w sobie ogromny potencjał i ogień. Październik to czas, żeby przekształcić stres w działanie. Zaufaj swojej intuicji i przejmij inicjatywę i pokaż światu swoją siłę. Początek miesiąca jest wypełniony stresem i zagubieniem. Możesz czuć się przytłoczony i nie wiedzieć, w którą stronę iść. Nagle nowy pomysł, nowy ogień, który pcha cię do przodu. To dwójka mieczy mówi, że pojawią się dylematy, trudności w wyborze, ale finał jest piękny. Król buław, to ty przejmujesz stery, odzyskujesz pewność siebie i kierujesz energię w stronę sukcesu. Nie pozwól, żeby lęk cię blokował. Październik to czas, by działać odważnie i z pasją. Zaufaj sobie, masz w sobie więcej siły niż myślisz.
Kryształowe przesłanie aniołów dla Ciebie to rodochrozyt. Ta karta mówi, żebyś był dla siebie bardzo delikatny. Dużo przeszedłeś i potrzebujesz czasu, by uleczyć się i odzyskać zdrowie. Teraz przyszedł czas na odpoczynek i regenerację. Twoje serce musi naprawić stare traumy wywołane i potęgowane przez ostatnie doświadczenia. Przede wszystkim zapewnij sobie dodatkowy czas na sen oraz unikaj wszystkiego i wszystkich, którzy mogliby oddziaływać na ciebie negatywną energią.